Niewolnictwo własnych pragnień. W naszym świecie, gdzie wszystko jest wyrażane w pieniądzach, wartość interakcji ludzkich często zostaje zastąpiona dążeniem do korzyści materialnych. Filozofia konsumpcji przeniknęła do najbardziej intymnych zakątków ludzkich relacji, przekształcając nawet najszczersze uczucia w towar. Niewolnik nie chce wolności, niewolnik chce swoich niewolników. Ten paradoks doskonale ilustruje współczesne społeczeństwo, gdzie ludzie, będąc zniewoleni przez swoje pragnienia i obawy przed utratą materialnego statusu, nie dążą do prawdziwej wolności. Chcą dominować, kontrolować innych, czując przy tym iluzję własnej wyższości. Finansowe relacje określają nie tylko interakcje w pracy, ale także osobiste związki, czyniąc je korzystnymi lub strategicznie korzystnymi. To prowadzi do myślenia klipowego, szybkiego konsumpcji informacji bez dogłębnej analizy i zrozumienia. Prawdziwa wartość człowieka w tej paradigmacie jest często zastępowana przez cenę, a relacje oparte na dawaniu i wsparciu są postrzegane jako niepotrzebny luksus, który nie przynosi namacalnych zysków. Tak więc ludzkie relacje przekształcają się w rynek, gdzie każdy stara się sprzedać się drożej. W erze, gdy technologia ułatwia komunikację, również komplikuje prawdziwe zrozumienie i głębię ludzkich relacji, przekształcając je w serię powierzchownych i ulotnych interakcji. Wniosek. Współczesne społeczeństwo oferuje nam styl życia, gdzie prawdziwe ludzkie wartości są zastępowane przez iluzję materialnego dobrobytu. Ważne jest, aby zdać sobie sprawę, że wolność to nie zdolność posiadania niewolników, ale zdolność życia bez strachu przed byciem nieopłacalnym lub niepotrzebnym. Tylko wtedy możemy zbudować świat oparty na wzajemnym zrozumieniu i prawdziwej wolności.